Na terenie Centrum Turystyczno-Sportowego w Nowej Rudzie-Słupcu zorganizowany został dwudziestoczterogodzinny bieg charytatywny dla Bruna, podopiecznego Domu Pomocy Społecznej dla Dzieci, który prowadzą siostry zakonne w Ścinawce Dolnej.
Zbieramy poprzez naszych fantastycznych sponsorów, którzy powiedzieli, czyli mamy firmę Matplas i firmę Framo Morat, którzy dają od siebie po złotówce za każdy zaliczony, przebiegnięty kilometr, przechodzony, prze, przespacerowany kilometr, rozliczony u nas tam w biurze zawodów, tak? Dziewczyny siedzą od wczoraj. Nie spodziewaliśmy się takiego mocnego uderzenia i odzewu ze strony społeczeństwa, naszego, nie tylko naszego tutaj noworudzkiego, ale również mamy zaprzyjaźnionych e, ludzi z miejscowości odległych, na przykład Brzeg, na przykład, no może nie odległych, ale Polanica, czyli wszystkie zaprzyjaźnione drużyny, powiedzmy biegowo-sportowe były, odznaczyły się swoją cegiełeczką i, i dorzuciły coś od siebie.
Póki co zrobiłem dyszkę w nocy i teraz półmaraton dwadzieścia jeden.
dziesięć kilometrów, czyli kilometr, dziesięć kilometrów.
dziesięć kilometrów w nocy i teraz dwadzieścia jeden popołudniem, bo też mamy inne obowiązki tutaj jako współorganizatorzy biegu. To jest naj-, najlepsza, najlepsza nagroda dla nas, że możemy, y, dzięki naszej pasji, y, i wysiłkowi wesprzeć taką, y, inicjatywę i wspomóc małego chłopca, wojownika Bruna, który bardzo cierpi i potrzebuje naszej pomocy.
Polecam każdemu. Czuję się rewelacyjnie i wciąż mam siłę. To mnie po prostu motywuje do dalszego działania, pomagania i wspierania.
Jaki dystans dzisiaj podjęłaś?
sto kilometrów. Ja zaczęłam wczoraj. Pierwszy maraton wczoraj czterdzieści trzy kilometry, a resztę zostawiłam pięćdziesiąt siedem na dzisiaj.
Przerosło to nasze najśmielsze oczekiwania. Wczoraj zabrakło nam e, numerów startowych, certyfikatów. Poprosiliśmy zaprzyjaźnioną naszą firmę i Daniela z Bedaksu, żeby dodrukował nam brakujących rzeczy. Wczoraj dosłownie godzina dwudziesta druga trzydzieści. Dzisiaj o godzinie szóstej chyba dziesięć przyjechał jego fantastyczny pracownik i przyjaciel, zresztą też nasz kolega, przywiózł nam te brakujące rzeczy, więc naprawdę pracy w biurze zawodów było bardzo dużo. Też dziękujemy wszystkim sponsorom, wymienianych przeze mnie niejednokrotnie tutaj przez te no, dwadzieścia praktycznie już cztery godziny.
Było to wielkie sportowe wyzwanie, ale przede wszystkim możliwość pomocy potrzebującemu dziecku. Wynik biegu to sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, a rekordzistą był pan Marcin, który przebiegł sto pięćdziesiąt jeden kilometrów. Każdy z nas może wspomóc zbiórkę, wpłacając środki między innymi poprzez stronę siepomaga kropka p l.